Kobieta ciebie kastruje, dowiedz się dlaczego. Ja od bardzo wielu kobiet słyszę jedną podstawową rzecz pod tytułem: ja chcę mieć mężczyznę, który jest samcem alfa. Ja chcę mieć mężczyznę, który będzie decyzyjny, który swoją postawą i usposobieniem będzie sprawiał, że ja się będę czuła bezpiecznie, będę się czuła zaopiekowana, będę wiedziała, że ten mężczyzna mnie poprowadzi. A jednocześnie te same kobiety podświadomie zaczynają robić wszystko, by wykastrować mężczyznę. Dlaczego? Bo one sprawdzają, czy ten mężczyzna się da. Jeżeli on zacznie spełniać te jej zachcianki, jeżeli będzie takim chłopcem na posyłki, no to ta kobieta straci do niego szacunek i tak naprawdę odejdzie. Bo ona chciała, żeby ten mężczyzna umiał się postawić, umiał postawić granice, umiał tupnąć nogą, bo wtedy ona będzie wiedziała tak, ten mężczyzna ma w sobie siłę, która mnie poprowadzi, która poprowadzi naszą relację. Jeżeli ty czujesz, że nie masz tej siły, to być może straciłeś swoją męską energię. Napisz w komentarzu męska moc, a dostaniesz link do mojego e-booka, który pomógł już wielu mężczyznom stać się z powrotem liderem w relacji, poczuć swój autorytet, odzyskać szacunek do samego siebie oraz szacunek ze strony swojej kobiety. Pozdrawiam serdecznie.